Yo, siemanko widzowie, z tej strony Oskar i dzisiaj będziemy nagrywać y, kolejny i chyba przedostatni odcinek z Minecraft, ale Poppy Playtime. I no, ym, dzisiaj postaramy się y, udać do Netheru, zdobyć y, kilka rzeczy i ten, w sensie złoto mamy y, dla y, piglinów, żeby nam dali enderperły. No więc e, jedy... A, i zdobyłem też e, T V przy okazji, więc e, będę mógł wam pokazać te kasety. Ym, przepalmy sobie tu złoto, a ja wam pokażę gra Backtape. Okej, Poppy Playtime. Ym, Co. Okej. A, czyli tu nam pokazuje, e, jaką rączkę zdobywamy od danego potwora. Okej, od Doidumena nie dostajemy nic, bo on jest pewne miły, zapewne, okej. No. Okej, tego fla... O, na Huggy'ego nie działa flarę. I Poppy Playtime go... Okej. Czyli wiemy, że zielona kaseta... E, jaka zielona kaseta? Zielona rączka em, dostajemy od Mommy Longlegs, która nas pokonała ostatnio. A, okej. I to są te kamery. Ups. A. A jak wchodzi się do watera? O. Biedny typek. Halo, a kaseta? A, już, okej. Ej, jak gdzie tu chleb oddawać? No dobra, no to wracamy do tego cave'a. A nie, nie, nie wracamy. Brakuje nam wiaderka. I no. Więc stwórzmy sobie lepsze itemki. Yy. A, żelazny kilof już mamy, okej. Okay. To dobrze, no to stwórzmy sobie wiaderko. Mamy jakąś klatę? Nie. No to i stwórzmy sobie jeszcze żelazną klatę, no bo czemu nie? I najwyżej sobie później jeszcze mieczyk stworzymy. No dobra, no to załóżmy naszą zbroję i idziemy po... Żeby stworzyć ten, idziemy poszukać jakiegoś portalu lub coś.
Dobra, um, mm, okej. Schodzimy na dół, tak, po raz kolejny. Może użyjmy naszej fioletowej rączki, skoro już ją mamy. O. Zero fall damage. Um. O, tu są te trial chambers, no ale y, dzisiaj się my tam nie udajemy, niestety. Y, bo my szukamy lawy, żeby zbudować portal do Netheru. A, tu nic nie ma, no tak. Mm. Tutaj była ta ma e, Mommy Long Legs, ale ja ją wyłączyłem, no bo... No bo zielona rączka nie będzie nam zbytnio potrzebna do niczego. Em, ale złoto już tak, złoto już tak, złoto, kochamy złotko. Em, no to dobrze, no to em, my udajemy się szukać lawy i... To chyba ślepy zaułek. Okej. Mm. Em, no żelazo na razie nie potrzebujemy, no bo po co... Em, gdzie my jeszcze nie szliśmy? Em, tam szliśmy, tu jeszcze chyba nie szliśmy. Jo, tam nie szliśmy. Może tam jest lawa. Czekaj. Czemu tam się tak świeci? Czy ta... Ja tam chyba widziałam lawę, widzowie. Um, spróbujmy tutaj. A jak zrobię o tak? Raz, dwa, trzy. No. Jest! Jest lawa! Dobra, mamy wiaderko lawy. Pięknie. Mm. Nie mam za bardzo jak więcej lawy. Ajajaj. Um, czy to... Jeszcze diaksy, o mój Boże. E, nie, ma, mam jakieś bloki? Um, no mam. Są diaksy. Let's go. E, cztery. Um, a tu są jeszcze. I ostatni klocek dla ostatniego diaksa. Pięknie. Ile mamy? Sześć diaksów to um, styknie nam na... Um, jak to się nazywa? Czekaj, no to my odłóżmy sobie to wiaderko i weźmy sobie wodę i będziemy mogli obsydian sobie wykopać. Tak, to będzie chyba mądrzejsze. Au.
No, to będzie mądrzejsze i później sobie zrobimy y, portal do Netheru, ale dziwne, że nie mogłem tego ostatnim razem. A jo, bo Mommy Long Legs, no. Jo, bo próbowałam zrobić Mommy Long Legs. Y, jo. No to dobrze, no to um, pójdźmy sobie do um, jakąś wodę zdobyć, na przykład. Dlaczego nie mam nic w rączce? A tu jest woda. No to zdobądźmy sobie tą wodę, skoro jest tak blisko. Dobra. A ja jestem ciekaw te Trial Chambers. A i jeśli nie wiecie, to dokładnie dwudziestego ósmego, tak, um, chyba wyjdzie Garten of Banban w Minecraft. Um, oni ro- będą robić collab jakiś tam. Więc no, a z tej okazji, że też będę to ogrywał, to chętnie nagram to. E, dobra, no to zaraz stworzymy sobie diamentową... Mm, jak to się nazywa? Kilof, diamentowy kilof? Nie. To mnie przestraszyło. Gdzie ja poszedłem znowu? A, tam. I dwa, no, sześć złota nam styknie. Najwyżej jeszcze trochę wykopiemy w Netherze te... Mm. Au! Jest? No nie no! Chyba jest burza jakaś. Jest, dobra, mamy to. Połóżmy sobie crafting, stwórzmy sobie e, diamentową... Mm, diamentowy kilof i może diamentową... Diamentowy miecz? Tak, to będzie najlepiej. Mhm. No i jeszcze jeden. Y... Pięknie, tyle chyba obsydianu powinno nam styknąć. Mm, czy to zawsze się tak kopało długo, czy nie? Choć w sumie nie kopie się aż tak dużo, długo. Ja mam nadzieję, że tu nie będzie zaraz y, pod tym obsydianem jakiś ten.
Ile potrzebujemy obsydianu? Dw-, czekaj. trzy plus dwa to jest sześć i cztery, a sześć i cztery to dziesięć. Czyli potrzebujemy dziesięć obsydianu, żeby zbudować portal do Netheru, co oczywiście mam nadzieję, że dostaniemy jakiś lucky spawn, ale no na nic nie liczmy. Dobra. osiem, znaczy dziewięć. I po raz ostatni dziesięć. Pięknie. Mamy dziesięć obsydianu. Zabierzmy sobie nasz e, crafting table. No w sensie będzie łatwo e, przedostać się przez Nether, e, jak będziemy mieli nasze kochane łapeczki, które będziemy mogli używać, na przykład niebieską rączkę, żeby bić na odległość. A tu, tu źle, ja źle idę. Weźmy sobie jeszcze, wykopmy tu, tutaj to złoto. No bo czemu nie? Mm. Mamy gravel? Nie, nie mamy gravla, właśnie widzę. Ym, no to będziemy potrzebować ym, gravel. Nie ma tu przypadkiem nigdzie gravla? Nie, chyba nie ma. Ajajaj. Do góry, do góry, idziemy do góry. Nie! Okej. Mały skrócik. Alfa, fajnie. Ja dostałam kolejną. Tą już mam. A może to jest ta sama? Maybe, maybe. Mam nadzieję, że tu gdzieś... A tu przypadkiem gdzieś nie był gravel? Jest gravel.
Dobra. No to spoko. Wykopmy sobie jeden, na od razu nam styknie. Um, no bo potrzebujemy tak naprawdę tylko jeden gravel. No i teraz tu się zaczynają prawdziwe problemy. Dobra. Pyk. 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 No i pyk. Pięknie. Um, ale chyba pójdźmy sobie spać, żeby ten deszcz jakby minął, no bo nie chcemy deszczu. Mm, zbudujmy już sobie nasz portal. Mm. Mm. Tak się chyba bodajże budowało. Dobra, powinny zostać mi dwa. I teraz raz, dwa. I raz, dwa. Pięknie. Mamy świeży, nowiutki portal. Mm. No to teraz wsadźmy sobie na szybko y, tutaj trochę złotka. Y, pójdźmy spać w tym czasie. Noc to jest noc, to nie wygląda mi na noc. A, w sumie. Siema, Doey the Doughman. Miło by było, jakbyś mi dał flint and steel. O, jest flint. Idealnie. E, czy możemy zrobić flint and steel? Jest flint and steel. Jest. E, weźmy sobie złoto do tradowania z piglinami. E, tutaj sobie to zostawmy. Chlebek, chlebka sobie poróbmy. Złoto będziemy na pewno potrzebować. Jakieś bloki też. Mam tu jakieś... Jo, dużo bloków. Dużo, dużo. A mamy dużo bloków, mamy flint and steel. Jeszcze zrób... E, weźmy tro, sobie trochę chlebka. Przepraszam was, villagerzy, że was obrabowuję. No ale no co tu poradzić, kochani? No co tu poradzić? No nic nie poradzić. Takie życie. Czasami zostaniesz obrabowany od Steve'a, albo czasami po prostu no, różne rzeczy.
Pięknie, nawet jak cztery chlebka, to i tak dla mnie dużo. A tu jest jeszcze więcej. No to weźmy sobie. Pożyczam oczywiście. Ja to wszystko spo-, później z powrotem oddam. W inny jakiś sposób. Może dam im jakiegoś szmaragda, rabacik będzie. No dobra, no to idziemy sobie um, odstawić to, no bo po, po co komu to? Mm. I weźmy sobie to, podzielmy na dziewięć i teraz powinniśmy mieć trzynaście chlebków. Yy, powinno nam starczyć. No i kochani, wchodzimy do Netheru. Pa. Okidoki. Au. Coś z jakiegoś słabego spawna dostaliśmy. Au. Tam nie można iść. Pyk. Świetnie, że mamy tą rączkę. To nam o wiele ułatwia grę. Nawet to bardzo ułatwia, mógłbym powiedzieć. I ym, au. Jedyne co teraz... Czy to jest fortress? Tam? Nie, to nie może. E, najpierw potradujmy sobie. O, o tym mówię, o tych złotych dinksach mówię. Możemy je wykopać. I za nie. Moje. Spadło. No, niebieskiej rączki na razie nie potrzebujemy. Dobra, e, zakopmy to. I dwadzieścia cztery. Nie ma tu gdzieś jeszcze je... Jest jeszcze jeden. Nawet więcej niż jeden. A to dobrze, bo będziemy potrzebować ich strasznie. No dobra, nie strasznie, ale no dosyć dużo. Um, czterdzieści dwa. Czy idzie, czy nie? Chyba nie idzie. No ale trudno. Um, ja już im to dropnę tutaj, żeby się tradowali ze mną. A ja porobię nowy dla nich. Mam nadzieję, że dadzą mi ender, ender perły. Czyli to, co mi dokładnie sześć.
Happy Ghasta mi dali. Macie więcej. I dajcie mi ender perły, ender perły. Perełki mi dajcie. No bo jak... W tobie nadzieja, młody chłop. Dali mi wszystko, co możliwe, oprócz właśnie ender per-, pereł. No nie do wiary. M O, nie mam tarczy. No trudno. No trudno. Dwa Happy Ghasty mi dali. W ogóle nie wiedziałam, że da się wytradować Happy Ghasta. Um, spróbujmy dojść tam i później się jakoś podbudować. No bo to jest jedyne sensowne wyjście według mnie. Mm. Ech. Uwielbiam tą rączkę. Jezu. Zawał serca. O, Soul Sand Biome. Mm. Dobra. Jak to się mówi? Raz się żyje. Jest, udało mi się! Dosłownie. O, włosy by mi się nie udało. Okej, ale w ogóle mie- mieliśmy szczęście, że udało nam się tak szybko znaleźć tego fortressa. Em, jest, widzę, tu. Ej, oni się nie mogą jeszcze zrespić, dzięki Bogu. Em, zablokujmy sobie tą lawę tutaj. To tutaj. To tutaj. Żeby przypadkiem im się coś tutaj... Czajcie, o co, o co mi chodzi. Żeby im się to coś tutaj nic, nic złego nie stało. Już mamy ten żwir. E, użyjmy jeszcze jednego bloku. A nie, jeszcze musimy tutaj użyć. A nie. E, to musimy o, odblokować. I w razie W, no. Zbudujmy sobie jeszcze jeden taki filar randomowy. No to dobra, no to zaczynamy walkę. Escape, um, ustawienia i na łatwy.
Pałeczka? Nie ma pałeczki. Halo, zres... zrespijcie się. One się respią? Halo? Widzowie, one się chyba nie respią. Ja nie wiem. Halo? Halo, czy wy się respicie? Dobra, spróbujmy wyłączyć pokojowy i znowu włączyć łatwy. Jest! Mamy jedną. Ile my potrzebujemy? Osiem. Osiem lub sześć. Nie, osiem, osiem, osiem. Osiem tych pałeczek. Jest. Dwie pałeczki. Jeszcze sześć. Jeszcze sześć, widzowie, i nam się uda. Jeszcze sześć. Jeszcze sześć. Dobra. Respcie się, respcie. O, nie dropnął. To źle. Nadal sześć. O, dwa. Jeden. Dwa. Nie dropnął, ale. Dobra. Jeszcze cztery. Nie, jakie cztery? E, jeszcze pięć. Jeszcze pięć. Five more. Five more. Respcie. O kurcze! O kurcze! O! O! O, mamuniu. Pokojowy na chwilę. Hmm, mówiłem pięć, mam pięć. No to dobra, no to... Um, no to ten, jeszcze trzy. Three more. Halo, resp się. Three more. No three more go. Pięknie. Mamy siedem, jeszcze jeden. Dropnął? Nie dropnął. Nic, nic, nic nie dropnął. Zregenerujmy sobie żyćko.
Mam przeczuć, mam przeczuć, mam przeczuć. Jest, dropnął! Dropnął, dropnął, widzowie. Widziałem. Dobra, mamy, mamy osiem pałeczek. Let's go, exp, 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 exp. Dobra. Są te goście, ale my się stąd... My stąd spadamy. Dobra, widzowie. Na tym tutaj e, krzyżyku będę kończył odcinek. E, mam nadzieję... Mam nadzieję, że wam się podobało. I no. E, no co tu mówić. E, e, jeśli e, wam się spodobał ten odcinek, zasubskrybujcie mnie i oczywiście zalajkujcie ten odcinek. No a ja nie będę przedłużał, życzę wam miłego dzionka i e, widzimy się w następnym przepięknym odcinku.